Tak naprawdę rok zaczyna się od września. Wtedy, kiedy pojawiają się szkoły, pojawiają, pojawiają, wracają kluby sportowe, no i też klienci wracają z wakacji i, i, i to jest też czas taki, kiedy znowu zaczynamy myśleć o, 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 o zdrowiu. I to jest dla nas czas najbardziej intensywny, bo jest to związane po prostu z ułożeniem przede wszystkim logistyki basenu sportowego. Chcielibyśmy wszystkich zadowolić. I sportowców, i Szkołę Mistrzostwa Sportowego, ale też naszych klientów indywidualnych, którzy no, są największymi sponsorami, jeśli chodzi o baseny Słowianka i, i zawsze dla nich staramy się utrzymać e, też tory, żeby mogli popływać. To jest bardzo trudne do zrobienia e, i nikt do końca nie jest zadowolony, za co przepraszam, ale, e, ale to nas cieszy, że po tym okresie tej pandemii tak naprawdę powoli wracamy już do tej normalności. My to widzimy. Pamiętajmy, że dalej jesteśmy w obostrzeniach. Bardzo Państwa proszę, ja mam tutaj maseczkę w ręku, ale za chwilę jak wejdę na basen, to ją założę. Pamiętajmy, że przepisy dotyczące dystansów, dezynfekcji, noszenia maseczki w holach głównych nadal na Słowiance obowiązują i nikt nas z tego nie zwolnił, ani nas, ani Państwa. Będziemy tego przestrzegać i proszę o tym pamiętać. Ale oczywiście wszystkich od września zapraszamy. Mam nadzieję, że to, co teraz robimy, uda nam się pogodzić po prostu wszystkich na tym basenie, a to, że jest duże zainteresowanie, to nas cieszy. Widzimy to też po naszych wynikach finansowych. Byliśmy tak długo zamknięci, że teraz każda ta złotówka, która przychodzi do spółki miejskiej, do, do, do kasy Słowianki, no, cieszy nas podwójnie.